To jest, ja zauważyłem, że jesteście takie wujki, dobra rada, jak się zachować w obliczu sędziego, czyli na wokandzie to jest na przykład. Bo na przykład niektórzy chwalą sobie jakieś moje zachowanie na wokandzie. Krzyś wspomniał dzisiaj, że wspomina ten czas, Rafale, kiedy tutaj zrobiłeś perfekcyjny ruch na wokandzie, bo ty nie podałeś dowodu osobistego, a powiedziałeś z oświadczenia ustnego. Ona chciała od ciebie dane, ty jej z oświadczenia ustnego, ona dane, ty cały czas ciśniesz oświadczenia ustnego i Krzyś mówi, że to było fenomenalne, w tym sensie, że tak się robi u sędziego i wtedy no, zaczynasz chyba wygrywać. <laughs> To ja mówię, że Krzyś tutaj jest tak, fajne to jest, ale tu się nie wygrywa, w tym momencie trzeba odpuścić. Bo jak ja się będę to cały czas tak stawiał sędziemu, to w pewnym momencie jego to tak wstawi, że ja za chwilę wylecę, tak? To można powiedzieć, sędzia tylko poczeka do pewnego momentu, w którym no, ona uważa, że po tych momentach mówi się tak, że tutaj panu już dziękujemy za rozmowę ze mną, proszę pana. Proszę wyjść pod groźbą kary, coś tam, obraziłam się. To jest właśnie, obraziłam się na styl mojej strony, czyli proszę pana, panie Rafale, z tej strony, jak pan tam jest i słyszy się z tej strony, to z mojej strony mówi się proszę wyjść. To panie Rafale, co tam pan powiedział, że sędzia powiedziała proszę wyjść? Jeszcze oświadczyła do prasy i gazety i przysięga przed Bogiem, że się obraziła na przykład, no nie? Coś się obraziło, może tak, coś się obraziło. O, to by było dobre, czyli to jak... <laughs> Zobaczcie się, teraz ja nagrywam sam dla siebie. Siedzę sobie, siedzę i sobie nagrywam i kto tego wysłucha, to sobie wysłucha. I teraz ktoś mówi, że się obraził. To sam sobie to zrobił, coś mi się wydaje, tak? No właśnie, czy ja to zrobiłem, czy nagranie to zrobiło? W eksperymencie naukowym 100 osób posłuchało, jedna się obraziła. To co sądzimy o tej setce, bo tu się okazuje, że statystycznie to nie jest obrażający materiał nikogo, bo to jest niemożliwe. To jest tylko tak, że jest materiał i teraz obrażanie widzę, że jest możliwe, to proszę bardzo, proszę sobie doświadczać obrażania. No nie? To jest tak samo, jakby ktoś się popatrzył na drzewo i się obraził i powiedział, ja się obraziłem na to drzewo, ja się obraziłem na tego człowieka, bo on mi takie obrażalskie zrobił. To tobie zrobił, bo innym nie zrobił na przykład. Widzicie, więc no, urażony sąd, można powiedzieć, tu się okazuje wtedy. Czyli sąd mówi, że tutaj urażenie zalicza się do kategorii niezrównoważenia, proszę pana, a wobec tego, no cóż, sam pan wie, że my tutaj wszyscy jesteśmy na kartce to zrównoważeni, a że siądzie albo ten, kto się nie obrazi, albo ten, kto się obrazi, więc ten, kto się obrazi, automatycznie nie może trzymać wagi, bo jest obrażony. No właśnie, a jak człowiek jest obrażony i trzyma wagę, to wystarczy go drugi, trzeci, czwarty obrazić, a potem wali w kufę.
Na przykład taki obrażony. No i widzicie, chociaż nie padały słowa obrażające, ale tutaj to czasami wystarczy jedno słowo i widzicie, i tutaj zaczyna się dopełniać, no nie? Czyli dopełniać, czyli jakby taki sędzia dalej osądzał i mówił, że jest sprawiedliwy, to tutaj akurat szala się przechyla nie na moją stronę. Tak, bo jeżeli tutaj są jakieś upomnienia po neutralnych słowach, jak się mówi, to się przecież słyszy, tak? Co człowiek zaraz zrobi? Czyli ja mówię, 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 z człowiekiem rozmawiam w jego pracy i teraz nagle ja jestem wyrzucony. To jak się to interpretuje? No a to tak to się interpretuje, że ten jeden to by nie miał na myśli wyrzucania tego drugiego, a ten właśnie wyrzucił, chociaż też może rozmawiać, bo jakby tam kto inny siedział, to by się nie powrzucali. O, proszę bardzo, to by było tak, żeby przyszli, dzień dobry, dzień dobry, ja jestem pan Rafał, a ja jestem pan sędzia. Tak jest właśnie. To skupmy się na rozwiązanie, panie sędziu, bo albo będziemy tutaj się spotykać tak, jak wy chcecie na waszych warunkach, albo się skupiamy na rozwiązaniu, bo albo idziemy mszą, albo idziemy nową metodą, czyli skupiamy się na rozwiązaniu, bo wam o co chodzi. To proszę bardzo, Marcin Celarek, o co ci chodzi w artykule tutaj, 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 tutaj i negocjujemy właśnie. I tu Marcin musi wypisać lata i musi mnie podliczyć, że tak powiem. To panie sędzio, po co te wszystkie procesy, patrzeć na te dowody? No to właśnie, to ile by tu Marcin Celarek chciał, a ja mówię, że mu tego nie dam. No, bo nie może mi wziąć, może tak. I cóż więcej, to ja będę utrzymywał, że to jest prokurujący, a Marcin, że ja jestem, nie wiem, obwiniony, cokolwiek tam mi powie, co jestem. To właśnie, to dalej jest Marcin Celarek i właśnie chciałbym o tym porozmawiać z uczciwym sędzią. To co jest szybsze? To jest jakby sędzia orzekła na przykład po czymś takim, że nie trzeba było żadnej książki czytać, bo właśnie sam dowód sam sobie, że ja wam nie czytam akt. Ja się nie muszę odnosić do akt sprawy, nie mam ich w domu, widziałem, że są 4 tomy akt. No i tyle, że tak powiem, z tych oskarżeń. To dla mnie to jest trochę książki, można powiedzieć. I nie czytając, widzicie, ja sobie dam radę z tym wszystkim, bo tu chodzi o to, że kto napisał książkę? Marcin Wiesław Celarek, tak, z kim? A z policjantami, a jeszcze kto tam był i ci jeszcze tam sądu i tym się opłacało, i tym się opłacało. O panie, jak wam się to wszystko opłacało, to można powiedzieć, to jakby mieli tak najgorzej komuś zrobić, to właśnie proszę bardzo mnie. Ciągnąć w stronę psychiatryka, bo jak się projektuje takie sześć oskarżeń, to się nie projektuje do uczciwego sądu, bo Uczciwy sąd to wystarczy, że mój kanał poogląda, to już też nie musi czytać akt i wystarczy materiały pooglądać, ludzie drodzy, więc w uczciwym sądzie wystarczy pooglądać materiały, zobaczyć, co ludzie mówią na ten temat, na przykład na mój temat i tych sytuacji, a dlaczego sędzia ma nie zebrać informacji, co ludzie mówią na ten temat, proszę bardzo, a puścić nieznajomym, bo to właściwie sędzia jakby chodziła i puszczała nieznajomych mój materiał, by się pytała, a co tu widzicie na tych obrazkach, ludzie? To by widzieli tak, że a przyszedł taki pan do urzędu, tak, no i właśnie, i była tam taka pani i on tam siedział, siedział, siedział. Siedzieli, rozmawiali, potem przyszła policja i teraz pan poszedł do domu, co dowiedział się po paru miesiącach, że ta pani, co ten pan do niej przyszedł, co tego tam nie chciała obsługiwać, to ona tak doniosła na policję, że teraz, no i właśnie skupmy się na rozwiązaniu, co ta pani na przykład by teraz chciała, bo pani dostała pieniądze za pracę swoją publiczną, no i właśnie przyszedł pan Rafał do publicznego miejsca i panie Rafale, za takie zachowanie, pan mnie nawet nie dotknął, panie, pan był daleko ode mnie, mówiłam, że się pana boję, a pan mi mówił, że to się odsuń jak się boi, to ona się nie odsuwała, a mówiła, że się bała. Takie sytuacje były. Ja mam za to na przykład siedzieć w więzieniu, a Marta dostałaby wynagrodzenie, czyli mogłaby dalej pracować, tak? Czyli właściwie jakby tak Marcie zrobić dzień świstaka z tą świadomością, żeby ona to cały czas robiła, to by była w piekle przecież. No właśnie. Tak. No, popatrzcie się, to się nazywa projekcja i to się nazywa paranoja. I teraz kto ją do tego namówił, bo Marta taka nie jest, czyli widzicie, system potrzebował Martę, żeby Marta doniosła chyba ze 191 KK, coś mi się daje. Zaburzenie miru domowego. To można powiedzieć, z perspektywy Marty, to ja mam siedzieć za to, że policjanci namówili Martę z MZDiM-u, bo ją wezwali na świadka, potem ją oczywiście zmienili status, zaproponowali jej i Marta się zgodziła i teraz Marta będzie przed sądem i Marta będzie zeznawała, że będzie chciała takie rozwiązanie tej sytuacji. Bo ona oczywiście nie może tego zrobić, bo jest urzędnikiem państwowym, wobec tego po czasie panu Rafałowi robimy tak, czyli Marta musiałaby powiedzieć, że tak. Podsumowując tą naszą sytuację, mnie trzeba wynagrodzić, a pana Rafała tutaj pieniądze od pana Rafała. Więc przyszedł pan Rafał i Marta na przykład mówi: za moją usługę, panie Rafale, tutaj od policji pieniądze albo i więzienie, bo to mir domowy, panie Rafale, więc za przyjście do urzędu i za mir domowy, panie Rafale, tutaj musi pan odsiedzieć więzienie, bo mówię, za niedotykanie, za no, zwykła rozmowa normalnie. Trafił mi się paranoik, coś można powiedzieć. Paranoja. Królestwo szaleństwa.
Takie przygody, widzicie, i one się powoli będą kończyć, bo to się będzie transformować. To nie będzie tak, że oni mnie zamkną, bo prezydent tutaj się dowie i prezydent Jaworzna się może dowiedzieć, na przykład przyłącza się do zabawy, czy no właśnie, może się wypowie, no bo to jest widz, to jakby tak może Marcin Calarek zapytał prezydenta Jaworzna, proszę tutaj pooglądać kanał i poczytać akta. No i właśnie, co pan chce najpierw? Czy pooglądać kanał, czy poczytać akta? Bo jak pan poczyta akta pierwsze, to pan tam się tak, panie, naczyta jak człowiek z horrorów. No i właśnie, czy panu będzie się chciało potem oglądać materiały, panie prezydencie? To mu się nie będzie chciało przecież, tak? To bo jak się czyta akta, to się odechciewa Rafała w mieście. I właśnie, mnie się odechciewa. Prezydent jakby czytał, mówię, to tak jak wy byście czytali o mnie. Zanim mnie poznacie, to albo przeczytacie, albo od razu mnie poznacie. No właśnie, chcecie mnie od razu poznać, czy najpierw o mnie przeczytać? To zrozumcie, że tak jak prezydentowi, to sędziemu przecież. Sędziemu najpierw dają poczytać. Powiedzą, że to jest najgorsze. Najgorsze bzdety, czyli dajcie mi człowieka, a paragraf się znajdzie. 4 tomy akt znaleźliśmy paragrafów i opisów. Troszkę paragrafów, całe opisy i całe dowody na pana Rafała, iż Marta ma się skupić na rozwiązaniu, tak, bo Marta ma się skupić na rozwiązaniu. Bo to nie jest tak, że Marta mnie pozywa za pośrednictwem policji, urzędu. No, <laughs> sama sobie to zrobi, bo inny urzędnik to by się inaczej zachował, tak? No zrozumcie, ja przyszedłem uczciwie z pytaniami, potrzebowałem odpowiedzi. To inny urzędnik uczciwie to by mi odpowiedział, bym wyszedł. A że Marta była, niestety musi być odwrócona, to ja przyszedłem z prostymi pytaniami, Marta odmawiała, proszę wyjść, zaczęła się wykręcać i straszyć, że tutaj miry domowe jakieś panują. No to ja mówię, to Marteczko usiądź, usiądź, nie chodź, nie chodź, nie otwieraj tych drzwi, bo będzie hałas, za chwilę mi powiesz, że to miry domowe, za chwilę będę siedział za ciebie. No to właśnie mogłem mi powiedzieć przecież. Bo Marta zaczęła zachowywać i zobaczcie się, gdybym był trochę mądrzejszy przy Marcie, to po takim krótkim zachowaniu Marty, to ja bym mógł Marcie powiedzieć: Marteczko, zrozum, że za chwilę to ja za ciebie będę siedział tutaj, bo no, tu się policja pojawia, bo to nie jesteś pierwszym urzędnikiem, przy którym się policja pojawia przy mnie. I teraz zabierasz mi czas, ponieważ ty zostaniesz oskarżycielem mnie, tak. Teraz mnie oskarżasz. Teraz żądasz ode mnie pieniędzy albo uwięzienia, bo to mir domowy. No właśnie, więc popatrz, mówię sobie z takiego miru domowego, a ty mi tu w mirze domowym krzyczysz, więc dlaczego ten krzyczący to jest ten mir domowy? Jak mir domowy, to zawsze jest spokój, cisza, tyk. Mir domowy to jest, można powiedzieć, pusty dom. Spokojny pokój, gdzie siedzi osoba, która się nie odzywa i teraz przychodzi interesant i ona się odzywa. To tak się zachowuje człowiek w spokojnym domu.
Gdzie też wszystko jest i odizolowane, drzwi są specjalnie zamykane, żeby właśnie odizolować, taka atmosfera, o pokój. Tam ma panować pokój, tam ma się doprowadzać do pokoju, do zrównoważenia. I teraz, no cóż, jak ktoś tego nie rozumie, że tutaj jestem pomawiany, <laughs> bo ludzie nie patrzą w ten sposób, bo ja wam daję inną perspektywę, to sobie ludzie czytają, że przyszedł Rafał, wtargnął do pomieszczenia zajmowanego przez Martę Wierzbicką i pomieszczenia tego nie opuścił. Wobec tego zakłócanie miru domowego, coś tam, coś tam, to jest do 3 lat więzienia chyba tak. To jest projekt na domy. Każde zgłaszanie to i więzienie możecie czekać. Czyli właściwie, słuchajcie, to jest tendencja do więzienia. To są poważne rzeczy, jak się czyta taki artykuł, bo na razie się czyta. Na razie się czyta, jeszcze nic nie wiesz, czytasz o człowieku, który zakłócił, czytasz, no czytasz, zakłócił mir domowy, dobrze, to chyba już masz scenariusz jakiś się klaruje, bo to chodzi o to, że ktoś sobie ma wyobrazić, no nie? Człowiek wdarł się do pomieszczenia zajmowanego przez Martę Wierzbicką. To co? No to narysuj to, nie wiem, komiks można zrobić, wdarcia się, tak, bo to rzeczywistość to jest jak komiks. Proszę mi tutaj najważniejsze momenty wdarcia. Komiksowo to można przedstawić, to mówię, to jak się da, to tak się odbyło. Komiks można nałożyć na to i ludzie się mają po samym komiksie zorientować. Wtargnięcie ma być widziane, tak? Takie wtargnięcie tu musi być, no właśnie, a u mnie widzicie było wejście, to inaczej się czyta. Wszedł pan Rafał do pomieszczenia zajmowanego przez Martę Wierzbicką. Pan Rafał zajmuje się paranoikami, bada urzędników i potrzebuje po prostu numeru telefonu. Taki pan Rafał. Pan Rafał wie, że Marta Wierzbicka to ma te numery telefonów i pan Rafał wie, że nikt Marty Wierzbickiej nie ukarze za to, że Marta podała mi numer telefonu, gdyby prokurator tam stał. Właśnie, to by nie powiedział: Marta Wierzbicka, złamałaś zasady, podałaś interesantowi Rafałowi numer swojej przełożonej. Marto, to teraz cię nauczymy. No to właśnie. To by się okazało, że żaden pracownik w Polsce musiałby nie podawać. To musiało być takie prawo. Prawo. Nie można podawać numeru telefonów swoich przełożonych i publicznych telefonów, no właśnie. No i tutaj Marta miała mi podać numer telefonu, bo to co to komu podać numer telefonu, tak? Do tamtej pani cały czas ktoś dzwoni, ona cały czas pracuje na telefonie, to ja mówię, ja z tamtą panią chwilę, co tam są telefony, to ja chciałem kolejny. Marto. A Marta mówi: Rafale, tutaj no Marcin Celarek ci zaraz będzie tobą zajmował i Mysłowice tutaj w sądzie. Więc Rafale, no właśnie, po to to ci to robię, żeby się chyba spełniło. Widzicie, więc no jest taki scenariusz oczywiście szaleństwa, że jest taki sędzia, co powie, że panie Rafale, Przeczytałam akta, pooglądałam materiały pana tutaj na kanale, szczególnie ten sobie posłuchałam, jak się zachować i tutaj orzekam, iż no niestety, ale wdarł się pan do pomieszczenia zajmowanego <laughs> przez panią Wierzbicką i panie Rafale pomieszczenia tego nie opuścił. Sędzia dosłownie ma mi to powiedzieć na końcu. To jest taki szachmat sędziów. Panie sędzio, czy jest pani zdecydowana na ten moment mi to zrobić? Co tam ci ludzie sobie wymyślili, bo oni mają jej podać na tacy? A nie, że sędzia sama wymyślać jakieś, bo ona się naczytała, pooglądała mnie, posłuchała tamtej strony i teraz jej bajka, tak? No i właśnie, to jej bajka to karanie, to zróbcie, ma ciemne światło włączone, tak? I sędzia ma mi na końcu powiedzieć: panie Rafale, odbyło się 55 wokand. Na każdej wokandzie pan miał głos, był pan uczciwie traktowany, mógł się pan wypowiedzieć do materiałów dowodowych. Ale niestety, panie Rafale, nic a nic do mnie nie przemówiło z tych słów, ponieważ już wcześniej przemówiły artykuły. Więc co do mnie, panie Rafale, przemawia, podsumujmy nasze 55 wokand. Tyle czasu, panie Rafale, z panem spędziłam i podsumujmy. Wobec tego tutaj Marcin Celarek widzi pana w więzieniu. I po tym wszystkich godzinach ja mówię, to dobrze, dobrze, panie Celarek. Ja też widzę tego pana w więzieniu. Bardzo dobrze mi się te akta czytały. Panie Rafale, nie odniósł się jednak pan do tych materiałów dowodowych, panie Rafale, bo co się pan odnosił do definicji, to panie Rafale, to ja nie uznawałam, że to też są materiały dowodowe, więc nowe słowa to są materiały dowodowe, panie sędzio. Jakby nie było, bo inaczej to no też można powiedzieć, słowa to materiały dowodowe, tak czy nie? 4 tomy akt, co tam jest? Słowa. To jedno słowo to materiał dowodowy, kropka. Jak tam się kurwa pojawi, to jest główny materiał dowodowy, czyż nie? Właśnie rozmawiałem o tym z sędzią Robertem Kirejewem. Bardzo ciekawa rozmowa, pozdrawiam sędziego. To widzicie, niektórzy skupiają się na tych kurwach. To można powiedzieć, sędzia jest dowodem samym w sobie, że jeżeli w zdaniach pojawia się takie słowo, to można powiedzieć, ono jest tak ważne, tak ważne, że wszystkie inne słowa, które tam padały i były drogocenne, całe diamenty przepadają, ponieważ co? Ponieważ jest takie przekonanie, że jeżeli Marcin Celarek namówi sędziego do więzienia, to sędzia, no, powie więzienie, jakby nie było, bez względu co usłyszała. I tutaj musiałaby mi to poważnie powiedzieć, że panie Rafale, Tak złej obrony to jeszcze w życiu nie widziałam, panie Rafale. Może jakby sobie pan adwokata wziął, to może by panu coś pomógł, panie Rafale. Kto miał panu pomóc, panie? Sędzia mógłby powiedzieć, że wie pan co, 55 wokand, ja się tej klęsce przyglądałam, panie, jak mi pana żal, panie, jak pan się bronić przez 55 wokand nie potrafiłeś, panie kochany, łopanie. Kto inny to by się obronił, bo jak ja bym tam siedziała, to panie kochany, jak ja bym pana broniła. No właśnie, tylko że ona tam u mnie nie siedziała, bo mnie nie broniła, czyli właściwie <laughs> widzicie. Wtedy to się nazywa jeszcze psychopatia, można doliczyć, bo jak się człowiekowi powie dopiero, że on się zachowuje psychopatycznie i dalej kontynuuje, to jest psychopatia, więc psychopaci to są ci, którym mówisz, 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 mówisz i mówisz mu, słuchaj, ja to rozpoznaję jako psychopatia człowieka względem człowieka. Teraz widzisz, jeżeli ty zaczniesz być mniej psychopatyczna, czyli teraz właśnie albo zdrowiejesz, albo właśnie odkryłem psychopatię, więc jak się odkrywa psychopatię i się mówi, czyli obserwuje się, że dalsze zachowania sędziego są bardzo podobne jak do Pauliny Sary-Łojko, Hence Święczkowskiej, pani Łąpińskiej, Moniki Organiściak i tych wszystkich wybitnych karnistów właśnie. To są zachowania psychopatyczne, jakby nie było. Ja to tak określam, bo już można powiedzieć, to są takie obiekty skurczone, że one się tak skurczą do pokoju, że one będą chronione. Widzicie, to jest taki najmądrzejszy człowiek, od niego wszystko zależy, sędzia. Wszystko od sędziów, jak gdzie tam najwyżej, to się idzie do sędziego najwyższego i to są bogowie tam, 15 bogów siedzi czy iluś. Kłócą się tam, nie mają wspólnego zdania i ten Bóg mówi tak, że jesteśmy najwyżsi, ale składamy się tu z 15, jeden chory, drugi nie przyszedł. Trzech się wstrzymało, dwóch odmówiło, a czwarty się awanturował. Wobec tego Sąd Najwyższy zadecydował, iż będzie, proszę Państwa, dla wszystkich z naszego umysłu. Dziękujemy Wam, że pozwoliliście nam na pracę w tym stanie umysłowym. Dziękujemy za pomoc w realizowaniu durnego pomysłu zostania <laughs> psychopatycznym człowiekiem, którego jak mu się powie, to no właśnie, to jeszcze są czasy, że on dalej będzie psychopatyczny. Czasy mroku, czyli odkrywam czasy mroku, czyli pozbywam się mroku, bo tak się pozbywam mroku na przykład mówiąc. Bo co?
I don't know about now it's never felt that much alone.
You just made me want it easy. I'll never know. I need you by my side. I need you all night. You said you call me all the time, but I need you by my side. Though I count every time I wonder, my mother seems to know it's real. Let it out like every thunder. I'll never feel. I need you by my side. I need you all night. You said you call me all the time, but I need you by my side. I need you by my side. I need you all night. You said you call me all the time, but I need you by my side. I need you by my side, and I need you all night. 'Cause you said you call me all the time, but I need you by my side.